Witajcie kochani ponownie. Kolejną kartą, którą chciałam Wam pokrótce przedstawić, jest dwójka mieczy. Jak zwykle korzystamy z Waite'owskiego wydania i z Crowley'owskiego. Dwie klasyczne talie. Podobne, jeżeli chodzi o skrzyżowanie mieczy. Natomiast u Waite'a mamy postać, u Crowleya te postacie nie są takie częste. Zaczniemy może od Waite'a. Mamy na tej karcie księżyc, czyli mamy kobiecą intuicję. Dwójki są dualnością, dwójki są dualizmem, dwójki są czymś podwójnym. Natomiast na tej karcie panuje kolor niebieski, intuicyjny i również księżyc, czyli kobieca intuicja. Woda, czy to w snach, czy w symbolice, zazwyczaj oznacza oczyszczenie, czyli coś się zaczyna zmieniać za tą było nie było lekko smutną postacią, jeszcze z zamkniętymi oczyma. Trochę tak jakby puścić kogoś na skałach i czekać na King Konga. Trochę tak to wygląda. Z tyłu mamy wyspy. To są przystanie. Tutaj nie musimy męczyć się przez całą tą wodę. Możemy przystanąć i chwilę odpocząć. Dlatego karta też mówi o odpoczynku często. Kobieca postać siedzi, nie idzie, nie działa. Brak energii do działania. Wszystko jest skupione na czym? Na myśleniu. To jest w kartach pierwsza opaska na oczach, która się pojawia. Potem na pewno mamy, znaczy przy Sprawiedliwości w Waite'cie chyba nie, ale przy ósemce mieczy. I to jest trochę jak w runie Dagaz. W tej talii, która jest Power of Runes, macie w runie Dagaz człowieka, który siedzi przy ognisku z zawiązanym okiem. To zawsze oznacza, że nie patrzymy na to, co jest koło nas, tylko patrzymy na to, co jest wewnątrz i stąd, z wnętrza i z intuicji czerpiemy informacje na przyszłość. Skrzyżowane ręce. Słuchajcie, to nie jest atak, to jest obrona, ale to jest punkt przecięcia bardzo dużej mocy. To też jest na zasadzie nie ruszę, bo wiem, że jak ruszę, to po prostu może być po tobie. To jest spokój i równowaga, chociaż wiem, ile mam siły. Ja tobie pokażę, nie dojdziesz. Zasłonięta czakra serca, chroniona czakra splotu słonecznego. Tutaj żadna zła siła do nas nie dotrze. Ym, obrona i jednocześnie punkt mocy.
Biała szata, niewinność intencji. No trochę nie chcę, ale muszę. Jak się w trójce ruszę, to dopiero zobaczysz. <laughs> Ale na razie wiem, że panuję nad swoją siłą. To jest też karta pogodzenia przeciwieństw. To jest karta, którą ja nazywam, że mm, wiem, co mogę, wiem, czego chcę i muszę wybrać pomiędzy. Muszę tutaj po prostu dojść do kompromisów. Te miecze oddzielają jasne od ciemnego. Te miecze mówią, tutaj jest granica. U Crowleya mamy miecze, które przebijają kwiat lotosu. Hmm, czyli no, mamy jakąś taką stratę intelektualną. Ten kwiat lotosu jest niebieski. Różowe kwiaty lotosu u Crowleya są miłością, niebieskie bywają intelektem. No to mamy jakąś stratę intelektualną wyraźnie pokazaną. Cztery wiatraki. Znowu napędzenie powietrza, żywiołu powietrza, czyli umysłowe. Na mieczach mamy, na gardach klęczące aniołki. To jest ruch, ale to też jest ochrona jednak anielska i zwrócenie się ku sprawom duchowym. Na rękojeści są również skorpiony. To oznacza, że ten intelekt i to zawieszenie i ta równowaga dwójki mają bardzo głęboki, transformujący poziom. Żółty kolor to będzie regeneracja. Odpoczywam, żeby potem zregenerować siły. Księżyc w znaku wagi. Mamy tutaj te dwa małe miecze, które pokazują księżyc i wagę, tak? Czyli księżyc w znaku wagi. To intuicyjność, ale właśnie w równowadze. Ten księżyc, który był u White'a, tak jak mówiłam, nie lekceważcie, że to jest prosta talia, ona ma proste obrazki, wydawałoby się, ale to wszystko jest tutaj. Um, mamy tutaj właśnie tą intuicyjność księżyca w równowadze, w spojrzeniu do wewnątrz. Um, oczywiście, że jest to dualizm dwójeczek, ale jednocześnie żywioł powietrza, czyli możemy mieć tysiąc myśli na minutę, ale w pewnym momencie potrafimy oddzielić logikę od intuicyjności. Bardzo dobry stan w tej dwójce. Ta dwójka mówi, że coś się działo, coś się działo, ale w tym momencie jest już spokój. Tak jak mówiłam, jak ja bym, ja wiem, że ja mogę, ale ja tego nie zrobię. Nie, po prostu nie. No i oczywiście mamy tutaj ten pokój i równowagę dwójeczki. To są wszelkiego rodzaju spółki i umowy, jeszcze w trybie doskonalenia, bo mówimy o intelekcie, o dwójce, o powietrzu, czyli o tym intelektualnym działaniu. Jeżeli pytamy o czas, to jest pierwsza dekada wagi, czyli mniej więcej dwudziestego trzeciego wrzesień do pierwszego, drugiego października. Ta karta ten czas oznacza.
Jeżeli mamy ją w negatywie, to może mówić o sprzecznościach. Tu łączymy, tutaj dzielimy. Tak działają dwójki. O sprzeczności, o nie takich drogach, o nie takim wyborze, o tym, że um, czegoś tutaj um, chcemy, oczekujemy, a tak naprawdę nie może zostać to spełnione. Um, nie wsłuchujemy się w siebie, nie wsłuchujemy się w swoją intuicję i nie wybieramy tym samym dobrej drogi w negatywie. Um, Jeżeli dokonujemy wyboru, to jest zły, a jeżeli mamy dokonać wyboru, to nie możemy, bo oczywiście nie, nie, nie widzimy, nie wiemy, jaki to może być wybór. Czyli takie problemy się pojawiają. Ym, wszelkiego rodzaju nadużycia w spółkach. Komuś zaufamy i to zaufanie jest zupełnie nie, nieadekwatne do tego, co się potem wydarzy. Ym, ale z drugiej strony, oczywiście, jeżeli chodzi o osobę, dobrze współpracująca osoba w pozytywie, w negatywie będzie nas oszukiwała. Osoba, która potrafi zrównoważyć to, czego chce, a co można, w negatywie szaleństwo po prostu nie mierzy sił na zamiary. Mało jest miłosna ta karta, ale jeżeli pojawia się w związkach, to wiadomo, że coś się działo źle. Tak? Czyli była kłótnia, teraz jest okres pokoju. Coś się działo źle, ale zaczynamy to przepracowywać. Jesteśmy na początku przepracowania trudności. W negatywie może być rozbicie związku. Oczywiście takie sceptyczne podchodzenie do tego, czy warto. Dalsze karty pokażą, czy warto i, i, i czy to zrobić, ale konflikty zostały zakończone. Karta nazwana pokój. Peace, jak Crowley tutaj wyznaczył. I tak ją trzeba brać pod uwagę. W zdrowiu znowu mamy podwójne organy. Tak jak dwójka pucharów nam pokazywała organy płciowe, tak dwójka powietrza, dwójka mieczy, płuca, czyli coś związanego z płucami, zapalenia płuc. Karmicznie, karmicznie możemy powiedzieć, że zostaliśmy oślepieni. Czemu nie? Możemy. Czyli mogliśmy być czarownicą, bo nam po prostu oczy wydłubano. Ale karmicznie to również ktoś, kto dawał pokój. To mogą być te wszystkie osoby, które nie tyle podpisują traktaty, które do tych traktatów doprowadzają. To może być pokój na skalę y, Trójprzymierza i Trójporozumienia, ale to może być pokój na skalę Kargul-Pawlak. Tak, czyli tutaj nie o to chodzi, jaka to jest skala pokoju, chodzi o to, że to jest dawanie pokoju. Tak właśnie pokrótce się prezentuje dwójeczka mieczy. To są zawsze zajawki, to są zawsze, to jest teledysk M T V. One mają tyle znaczeń, ile jest rozkładów.
I na ile my potrafimy użyć intuicji. Ale myślę, że jak wbijemy sobie w głowę cztery pięć podstawowych znaczeń i potrafimy stawiać karty, bo to o intuicję chodzi, a nie o to, co dana karta, żeby się wykuć na pamięć. Kart się nie wykujemy na pamięć. Dlatego osłuchiwanie się nawet z różnymi wzorami, typu ja robię jakiś filmik, ktoś robi jakiś filmik, tu się osłucham, tam się osłucham, tu wybiorę coś dla siebie, powoduje, że nam narasta wiedzy i przede wszystkim intuicji, więc myślę, że to będzie dosyć przydatne. No, czyli została nam jeszcze jedna dwójka w tych lekcjach. Ja się staram to po kolei wrzucać. Nie, czy mamy już wszystkie zrobione? Nie, chyba nam jeszcze jakaś jedna dwójka została. Więc y, będę się starała y, tutaj y, no jak gdyby dalej przychodzić do Was z tymi wszystkimi y, moimi wiadomościami pokrótce, bo tak naprawdę stawianie kart to nie jest interpretacja jednej karty. Ale to już na inną opowieść. Do zobaczenia.
In this quiet place I stand alone, from my home and far away, and my empty heart cannot recall the forgotten dreams that brought me joy. Had I ways to shed the wasted years.